Dzień z życia gospodarza jest dniem, który oczywiście wydaje się być nie do przeskoczenia, ale ogólnie przyjemna jest robota, bo sam się za to, że tak powiem, sam sobie to wymarzyłem i sam sobie to zrobiłem, więc trzeba się wziąć za robotę. Będę wrzucał do pieca. Łe, panie, to ty na mnie spojrzałeś. Ja myślałem, że się już kończy, ale jest sobie prawie pełne. To nie będę się spuszczał, tylko wyniosę trochę gruzu. Popatrzcie, możecie grać w siatę. Trawa jest do ścięcia, ale powiem wam szczerze, pierdzielę. Ja wolę, żeby się zapuściła, bo ja tak często na początku kosiłem trawę, że po prostu doprowadziłem do sytuacji, że mi się wyskoczyły placki. Wiecie, chciałem być takim dobrym gospodarzem, co, co tydzień mieć skoszoną. I tak kosiłem, że, że nie dało rady, no. Pewnie was zastanawia, <clears throat> nie wiem, czy GoPro to uchwyci, ale czemu to są takie pajęczyny i czemu ich nie zlikwidowałem? Podczas rosy je bardziej widać. Powiem wam tak, moi goście w większości mówią, dużej większości, że w ogóle nie ma tu komarów. Jeśli chcecie znać powód, to właśnie to jest powód. Co pół metra, pajęczynka, pajęczynka, wszystkie komary prawdopodobnie, jeśli są w ogóle, to zostały wpierdzielone tutaj przez e, pająki. Dlatego szanujemy pająki, bo jedzą komary. A wszystko, co je komary, to nasz przyjaciel. No prawie wszystko. Wiecie, co jest najlepsze? Że często przyjeżdżają goście, ja im otwieram drzwi, nie? To nie jest tak, że zawsze ja, ale w dziewięćdziesięciu procentach w mojej ocenie ja. I przy y, goście, ja im otwieram drzwi, oni w szoku. To ty tutaj jesteś? Ja mówię, no tak, no ja to prowadzę. To nie jest tak, jak nie będę się porównywał. Ja jestem naprawdę małym człowiekiem z internetu, no ale jest sobie, nie wiem, no są sobie tacy na przykład youtuberzy, czy, czy inni ludzie na przykład z telewizji i oni prowadzą taki biznes, ale ten biznes polega na tym, że oni to markują swoim nazwiskiem, no i po prostu wiadomo, jak to podczas e, prowadzenia takiego biznesu przychodzą tam na otwarcie i raz na jakiś czas, po prostu. A ja po prostu to prowadzę. To jest moja praca. Tak jak górnik zjeżdża na dół i ten górnik oczywiście zapierdziela na dole. Nie porównuję mojej pracy, ale chodzi o fakt. Tak ja jestem tutaj i prowadzę pensjonat. Wcześniej moją pracą był YouTube. Dzisiaj mam dwie prace. Ale nareszcie według większości z Was mam tak zwaną normalną pracę.
Miejsce ogniskowe trzeba też dzisiaj. Eee, chociaż w sumie trochę je podteguję i będzie dobre. Tam mamy naszą piękną yy, piaskownicę. Sprawdzałem, czy, czy nie jakiś nielegalny środek, ale nie wierzę, że ktoś by tyle rozkruszył. A, to jest kreda. Ktoś zostawił szkło. To jest patyk w ogóle do grzebania w ognisku. O tak o. Jak ktoś chce, chce coś podziałać. Ja zaraz przyjdę z grabiami, więc wszystko damy radę. Mhm. A w ogóle zobaczcie, bo mój wujek z Zamojszczyzny przyjechał z wnukiem i udało nam się, yy, bo tutaj taka była obrzydliwa kupa i tak dalej, udało nam się przenieść tu. A to jest takie drewno, powiedzmy, no jak ktoś chce posiedzieć do rozrywki, ale nie je się kiełbasy z tego drewna. A tu jest drewno dla gości, takie normalne. I, i można sobie skorzystać. Oczywiście jak przyjeżdża grupa i zużyje połowę tego, to musi zapłacić. A jak taki pojedynczy gość, co po prostu zużyje cztery takie klocuszki, to nie będę go kasował, bo wiadomo jak jest, nie? To jest raczej oczywista oczywistość. Piłeczka jest. No i już potracili. Trzeba się rozejrzeć. No muszę dokupić ich dużo, bo niestety to się traci, nie? No i tak wygląda życie, nie? Tak wygląda życie. Kiedyś, kiedyś nie spodziewałem się, że, że moje życie będzie tak dobrze wyglądać, bo po prostu się martwię o rzeczy oczywiste i takie lajtowe, no, delikatnie mówiąc. No. Dobra, muszę go wyczyścić w innym. Mam taki odkurzacz do, do basenu. Robimy nim codziennie, ale jak jest ładna pogoda. Teraz człowiek ze trzy dni odpuścił. No i nie wygląda to idealnie, ale też powiem wam szczerze, tu chłopaki są takie, że oni mi wyglądają, że bez pogody tu mogą wejść, więc chociaż trochę im to wyczyszczę. No to teraz trzeba miejsce ogniskowe trochę wyczyścić.
Kolega z liceum przyjechał z bratem, bo niby kawalerski. Ogólnie w sezonie na kawalerski się nie zgadzamy, ale to jest pięciu chłopaków, którzy są bardzo kulturalni i nie czujemy zagrożenia, że będzie tutaj młyn. Ale na pewno będą chcieli zrobić sobie ognisko. Na początku tego nie wynosiłem, bo stwierdziłem, o, to się wypali, no ale bo się okazywało, że tu się robił taki burdel, że no już po prostu dochodziło do pewnego rodzaju żenady. Więc uznałem, że trzeba to jakoś inaczej robić. O! Rybki. Zobaczcie. Chciałem wyczyścić całe oczko, ale się okazało, że mamy kijanki. No i uznałem, że nie będę tego robił, bo póki one nie wyjdą, bo żaby też jedzą komary, więc je szanujemy. Dobra, idę troszeczkę im yy, zobaczyć, jak je karmię. Jedna garść dla nich. Rozstają raz na kilka dni, bo one też nie mogą za dużo, bo jak je przyzwyczaisz, to zimy nie przeżyją, a tak one się karmią glonami. Problem polega na tym, że mi znikają ryby. I to nie jest tak, że umierają, jest gorzej. Koty mi zjadają. Patrzcie. Jakie szczęśliwe. I są lilcie. Jak moja lilia. Teraz obchód. Zawsze robię obchód, żeby ogarnąć, czy aby na pewno wszystko jest zrobione. Znaczy, to, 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 nie, to nie jest wszystko zrobione, ale czy jest na, na, na przykład na tyle ok, że, że jest spoko. Na przykład jedną z rzeczy, którą niedawno zrobiliśmy, to pomalowaliśmy ławki. Wymieniliśmy też te, które były uszkodzone, zgnite lub na przykład yy, połamane. Teraz już jest git. Widzę, że tu są do przetarcia. Hmm. Patrz. Chcę tu żyć i chcę tu umrzeć. No naprawdę. O, to jest do wyniesienia, ale to we dwóch chłopach. No dobra. Trzeba zobaczyć, czy wszystko ok. Chodźcie zobaczyć. Już to mówiłem nieraz, ale tu goście moi przynoszą swoje magnesy ze swoich miejscowości i jak tak będzie rzeczywiście taki zwyczaj, że będą przyjeżdżać i, i, i przynosić swoje magnesy, to prawdopodobnie całą tą ścianę zrobię metalową, właśnie żeby takie magnesy chociażby z Będzina mogły tutaj wisieć. Fajna sprawa. Tutaj ściągam klapki.
Ohoho! A moja żona tu widziałem, że była z Lilusią. No i od razu posprzątała. No zobaczcie, jak tu ładnie. Wiecie, ile dzieci korzystają z tego ośrodka? I ja wam o czymś opowiem bardzo szybko tutaj. Może na tle. Oj, sorry Maciu. Na tle tego miejsca. To jest ośrodek w większości przypadków dla rodzin z dziećmi i, i wiadomo, że dzieci też hałasują, cieszą się, bawią i tak dalej, biegają. Więc y, często jak na przykład przyjeżdżają kawalerowie sami na pokój, to może im się wydawać, że jest głośno, no ale to nie jest impreza e, chlejących chłopów, tylko dzieci, które się cieszą do dwudziestej pierwszej, powiedzmy, maks dwudziestej drugiej i idą padnięte spać. To Fazolandia to jest miejsce przyjazne rodzinom z dziećmi lub takim małym, takim pieskom. I tyle. Dobra. Wszystko jest ok, wszystko jest gotowe, wszystko jest czyste, wszystko jest dobre. I tak właśnie wygląda życie tutaj. No, dzisiaj mi zostało umycie samochodu, ze względu na to, że już mocno, chodź Maja, mocno usyfiony jest. Nie jestem z tego powodu zadowolony i więc go wyodkurzam, wyumyję i w ogóle będzie zajebiście. I dzięki temu oczywiście e, my będziemy zadowoleni. A przy okazji pamiętajcie, mam już drugi rok z rzędu z Odkryj Auto fajną współpracę. Teraz będzie sprzątanie. W aucie tym jest taki rozpierdziel. Głównym winowajcą jestem ja. Drugim winowajcą jest mój, mo, moja córka. Głównie ze względu na to, ona ma zwyczaj rzucania wszystkiego i na pewno go ma po mnie. No, ja mam, rzucę, ja mam też zwyczaj rzucania wszystkiego, więc ogólnie nie jest to dobre, nie? No, autko jest użytkowane przez dziecko, więc wygląda jak wygląda. Non stop coś kruszy i tak dalej. Ciekawe, na jak długo starczy to, co teraz zrobię, ale to już nie mnie oceniać. <laughs> Ostatnio wiozłem tutaj ziemnioki. No i jest taki przypał. W ogóle ciekawostką jest to, że jak będziemy oddawać to auto, do Odkryj Auto, to na pewno pójdę yy, na czyszczenie, bo im będzie głupio. Wiem, że oni to samo zrobią, ale to jest tak jak z waszymi mamami. One by chciały na przykład, żeby przyszła pani, która posprząta całą chatę, ale zanim ta pani przyjdzie, to ona posprząta, bo głupio. <laughs> To jest taki paradoks polskiego myślenia, ale na bank, na bank, na miliard procent w waszej rodzinie tak się wydarzyło. Bo w każdej się tak wydarza, no bo głupio. No i tak samo mi jest głupio. Ja po prostu użytkuję go jak człowiek, no ale mimo wszystko po ziemniakach mi zostało w zeszłym tygodniu takie coś, więc czas to posprzątać.
Ciekawe, ile z Was oglądając to, co powiedziałem, słuchając to, co powiedziałem, że matka to by posprzątała w domu, bo głupio, bo przychodzi pani, która posprząta. Ciekawe, ile z Was stwierdziło, że wasza mama by zrobiła to samo. Powiem Wam szczerze, uważam, że większość z, ty- z typowych, standardowych mam, Polek, by tak postąpiła, ale to jest zabawne i urocze. No ja też osobiście na przykład chciałbym, żeby mi, żeby nam ktoś tak, wiecie, raz w miesiącu tak odpizzował, wiecie, że nie wiadomo co, chociaż przy dziecku to długo nie potrwa, ale mimo wszystko fajnie, ale głupio. Ty. A, zapomniałem, dawno go nie otwierałem. <laughs> Dzisiaj jest dzień, który dał nam Pan. Całą sponsorem odcinka jest Jezus Chrystus. W porządku człowiek. Kupiłem w Biedrze za kilka złotych.
The foundation is shaking and the windows all are breaking, but I'm not about to run for the door. Save yourself by never wishing you were somebody else. Stay for the fire and swim through the night of the flood. Ain't nothing weaker than a fear when it's hold up your ladder and sing for the ones that you love.
Hmm. To jest to! I to jest to! Odkryj auto. dziesięć procent zniżki na hasło Fazowski. Część z Was i tak wynajmuje samochody, więc w czym problem? Akurat. Yo, yo!